Cześć, witajcie w kolejnej lekcji naszego kursu dotyczącego kształtowania brzmienia za pomocą wtyczek firmy Waves. Ostatnio udało nam się przygotować nasz projekt do przeprowadzenia miksu. Dokładniej dodaliśmy wszystkie próbki audio, połączyliśmy je z mikserem, a także stworzyliśmy subgrupy ułatwiające pracę. Dodatkowo na każdej z subgrup dodaliśmy limiter w formie zabezpieczenia przed przesterem. Dzisiaj przychodzi czas na miks pierwszej z grup, czyli grupy perkusyjnej. Postaramy się osiągnąć jak najlepsze brzmienie i zyskać szkielet pod dalszą pracę. Wobec tego najpierw zobaczmy, jakimi próbkami dysponujemy. Widzimy tutaj stopę, werbel, hi-haty, crashe, a także tak zwany breakbeat. Breakbeat to nic innego jak odpowiednio przearanżowany loop perkusyjny, który w zamierzeniu ma polepszyć ogólną wymowę perkusji. Wobec tego zacznijmy od stopy i jej kompresji. Do tego celu przy wszystkich próbkach perkusyjnych użyjemy wtyczki C1. Zdecydowałem się na to, ponieważ posiada ona wszystkie niezbędne przy tym procesie parametry, w tym atak i zwolnienie, a także jest wyposażona w wygodną animację działania efektu, co na pewno będzie pomocne przy odpowiednim jej ustawieniu. Poza tym przy C1 możemy skorzystać również z ekspandera. Wobec tego dodajmy ją może od razu do wszystkich kanałów perkusyjnych. Ok, przejdźmy do stopy. W tym przypadku będę chciał osiągnąć dość mocno sprasowaną dynamikę, ponieważ to właśnie stopa będzie wyznaczać główną rytmikę w utworze. Dlatego właśnie sygnał ten musi być potężny i czytelny. Najpierw próg. Spróbujmy ustawić go tak, aby chwytał główne uderzenia, ale pomijał te o mniejszej głośności. Teraz ratio. W przypadku stopy jego wartość powinna wahać się od 2 do 6. Poprawną wartość dobierzmy oczywiście na słuch. Ważnym jest, aby nie przesadzić i nie odebrać naszej stopie jej dynamicznego charakteru.
Teraz dobierzmy jeszcze wartość ataku, a także zwolnienia. Dzięki temu przy wyższym ataku kompresor przepuści najważniejsze transjenty stopy, po czym dopiero aktywuje kompresor. Świetnie. Na koniec dobierzmy jeszcze odpowiednią głośność wyjścia. Przy tym procesie jednak skorzystajmy z parametru Makeup. OK. Czas na werbel. Skompresujmy go wobec tego w podobny sposób, jednak dobierzmy o wiele większy parametr ratio. W tym przypadku nie ma potrzeby się ograniczać, ponieważ im mocniej go spłaszczymy, tym potężniejsze będzie miał brzmienie. Świetnie. Na koniec dobieramy jeszcze odpowiednią głośność i dopasowujemy ją do stopy. OK. Czas na hi-haty. W tym przypadku będę chciał poddać cały sygnał bardzo delikatnej kompresji. Dzięki temu hi-haty nie stracą swojej dynamiki, a jedynie zostaną delikatnie wyrównane. Aby to zrobić, dobieramy próg łapiący cały sygnał i bardzo niską wartość parametru ratio. Oczywiście dodatkowo możemy również wprowadzić zmianę w ataku i zwolnieniu.
Na koniec dobierzmy jeszcze odpowiednią głośność. Przejdźmy teraz do breakbeata. W tym przypadku jednak skorzystam z wtyczki o nazwie Renaissance Comp. Wtyczka ta posiada możliwość zmiany trybów pracy, co przy tym sygnale może wyjść na korzyść. Jeśli chodzi o parametry kompresji, to postarajmy się nie spłaszczać zbyt mocno dynamiki, ponieważ zależy mi na tym, aby breakbeat podkreślał jedynie tło naszej perkusji. Ok, świetnie. Na koniec pozostaje nam już jedynie crash. W tym przypadku jednak wykonajmy pracę całkowicie na słuch. Ok, gotowe. Wobec tego czas na kolejny fundamentalnie ważny efekt, czyli na korekcję. Skorzystam przy tym procesie z wtyczki o nazwie Q6, która powinna być wystarczająca dla każdego z tych sygnałów. Wobec tego dodajmy ją do każdego z kanałów perkusyjnych. Zacznijmy od stopy. W tym przypadku na razie ograniczę jedynie najwyższe częstotliwości, które są nam zupełnie niepotrzebne. Postarajmy się jednak nie naruszyć pierwotnego brzmienia.
Gotowe. Na stopie nie ma sensu wprowadzać na razie większych zmian. Zrobimy to dopiero podczas obróbki basu. Przejdźmy do werbla. W tym przypadku zacznijmy od filtra górnoprzepustowego, tak aby ograniczyć dolne, niepotrzebne tony. OK. Teraz podbijmy pasmo, na którym werbel brzmi najlepiej. W tym celu, aby je odszukać, wykonam szybką analizę. OK, świetnie. Dodatkowo możemy pozbyć się również częstotliwości zbędnych. Tą czynność również wykonujemy na słuch. Świetnie. Przejdźmy wobec tego do hi-hatów. W tym przypadku wycinamy spore pasmo, tak aby brzmienie było delikatne i nie wchodziło w konflikt z pozostałymi sygnałami. Hi-haty wraz z breakbeatem mają stanowić wyraźne tło. OK. Dodatkowo załóżmy jeszcze filtr górnoprzepustowy. Od razu przeprowadźmy podobne operacje na breakbeacie.
Świetnie. Na koniec pozostał nam crash. W tym przypadku jednak ograniczę się do filtra górnoprzepustowego. Gotowe. Myślę, że na razie coś takiego nam wystarczy. Wobec tego na koniec dodam jeszcze delikatny pogłos, tak aby wprowadzić tutaj nieco przestrzenności i zmiękczyć sygnał. Dodam go wobec tego na szynie wysyłkowej i poddam wstępnej edycji. Skorzystam z prostego efektu o nazwie Reverb. Świetnie. Teraz pozostało nam już jedynie dobrać odpowiednie wartości wysyłki.
Gotowe. Na sam koniec dzisiejszej lekcji poddajmy kalibracji głośność przygotowanych dzisiaj śladów. Pomoże nam to przy dalszej pracy. Ok, gotowe. Tym samym jednak na dzisiaj już kończymy. W kolejnej lekcji zajmiemy się basem oraz konfliktem w paśmie dolnym. Już teraz serdecznie zapraszam i do usłyszenia.